Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Do pierwszych meczów pozostał niespełna miesiąc. Stali uczestnicy montują składy, myślą o wzmocnieniach i planują przygotowania do wiosny. Ułatwia je nieco pogoda. Tym razem można śmiało zgłaszać się do Spartana i trenować na arenie rozgrywek, czyli boisku ze sztuczną murawą przy Krajewskiego. Liga oczywiście nie jest zamknięta do udziału w turnieju, mogą się także zgłaszać debiutanci. Na nich Spartan Cup czeka z otwartymi rękami. Każdy jest mile widziany, powiew świeżości na pewno się przyda. Zainteresowanie rozgrywkami jest jak co roku spore. Poznaliśmy kolejne szczegóły dotyczące wiosny dwa tysiące czternastego. Organizatorzy planują minimum trzynaście spotkań ligowych dla każdego z zespołów plus mecze pucharowe. Zapewniają relacje ze spotkań na stronie rozgrywek plus szerokie omawianie poszczególnych kolejek we wrocławskich mediach, między innymi na sportgame kropka com kropka p l. Przygotowano atrakcyjne nagrody nie tylko dla najlepszych w sezonie, ale i też dla najlepszych w poszczególnych tygodniach. Dodatkowo te drużyny, które zgłoszą się w pierwszym terminie, otrzymają możliwość bezpłatnych treningów. Liczba miejsc jest ograniczona. Szczegóły na w w w kropka spartan cup kropka p l. Pierwsze mecze wiosny dwa tysiące czternastego już piętnastego marca.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.